Komputer. Przez jednych uważany za narzędzie, bez którego w dzisiejszych czasach nie można się obejść, tak samo jak bez szczoteczki do zębów. Przez innych uważany za szatańskie blaszane pudełko, które hipnotyzuje dzieci czy młodzież. Właśnie ten, przez jednych uznany za pomiot samego Lucyfera, a przez innych za genialny wynalazek dwudziestego pierwszego wieku, podzielił pokolenia na tych, którzy bez Facebooka, e-maili, YouTube i innych rozwiązań internetu nie wyobrażają sobie życia i tych, którzy nawet nie zdają sobie sprawy, co ich omija.
Że wnuczek do swojego dziadka mówi: dziadku, wy kiedyś to mieliście niefajnie. Nie było internetu, nie było gadu-gadu, no i komórek nie mieliście. Dziadek mówi: jak to nie, nie było, nie mieliśmy? Mówi, babcia była w internacie. Jak wracała ze szkoły, to mówi, ja z nią gadu-gadu, miałem dostęp do komórki, a gdyby nie komórka, to nie byłoby twojego ojca, no i ciebie by nie było.
W dzisiejszych czasach internet jest wszędzie, nawet tu. Mogę na przykład za pomocą mojego telefonu sprawdzić pocztę lub przeczytać top dziesięć porad, jak rozmrozić glebę. Komputer, tablet czy telefon z dostępem do internetu to nieskończone możliwości oraz zasób wiedzy, która jest tak ogromna, że gdyby ją pomieścić w książkach, trzeba by było zbudować bibliotekę wielkości księżyca. Co ciekawe, wszystko łatwiejsze do odnalezienia niż wyszukiwanie interesującej nas broszury w gazecie. Wystarczy tylko po to sięgnąć.
Żeby przekonać takie osoby, które nie korzystają z internetu, trzeba przede wszystkim spędzić z nimi trochę czasu i porozmawiać o tym, co one lubią, jak lubią ten czas spędzać, co ich interesuje. Ponieważ one pytane wprost o to, czego by się chciał nauczyć, często mówią mniejszą obawę, bo często pojawia się obawa o to, że się zepsuje to, to urządzenie.
Komputery przeważnie są z metalu i plastiku. Co za tym idzie, tak łatwo popsuć się ich nie da. Próbowaliśmy kilka razy.
Ej, jeszcze żyję!
W końcu udało się tak. By to się nie wydarzyło, wystarczy zachować pewne podstawowe zasady. I tu pojawiają się nasi bohaterowie. Ludzie, którzy już się nauczyli, jak nie zepsuć, jak korzystać i jak czerpać z tego radość.
No, przypadkowo poznałem internet, zapoznałem się z nim i bardzo mnie to wciągnęło. Działam w takim stowarzyszeniu i dzięki temu stowarzyszeniu mogłem cokolwiek zrobić.
To nie bajka o odległych krajach za siedmioma górami i siedmioma rzekami. To tu, w Łaskarzewie, przy Stowarzyszeniu C I A działają latarnicy. Ludzie, którzy sami z siebie, zupełnie za darmo, poświęcają swój czas, by dzielić się swoim doświadczeniem i by otwierać ludziom, którzy z komputerem nie są oswojeni, zupełnie nowe okno na świat nieskończonych możliwości.